Cześć, w dzisiejszym filmiku wybierzemy się na Mały i Wielki Rogacz w Beskidzie Sądeckim. Pociągiem dotarliśmy do Piwnicznej i dalej pieszo. Tempo było duże, ale trochę udało mi się nagrać. Zapraszamy w trasę z nami. Małe osiedle góralskie Piwowarówka. W tej miejscowości położona jest malownicza kaplica, kamienny kościółek z wieżyczką. Wybudowany został w tysiąc dziewięćset ósmym roku i aż chciałoby się zajrzeć do środka, ale było zamknięte.
Mam przed sobą przepiękne góry, jest przeuroczo. Dziękuję Ci, Wszechświecie, za prowadzenie.
Idziemy dalej. Docieramy do Eliaszówki.
Eliaszówka jest to szczyt położony w Beskidzie Sądeckim w Górach Lubowelskich. Ma wysokość tysiąc dwadzieścia trzy metry nad poziomem morza. W czasie drugiej wojny światowej okolice Eliaszówki były popularnym miejscem przekraczania granicy przez kurierów państwa podziemnego. A przed nami wieża widokowa.
I położony jest na granicy polsko-słowackiej. Szlak ten prowadzi na Obidzę. Na szczycie Eliaszówki stoi drewniana wieża widokowa. Możemy stąd zobaczyć Pieniny, Beskid Niski, Magurę Spiską, a nawet Tatry. My oczywiście nie omieszkaliśmy pominąć punktu widokowego. Panorama jest rzeczywiście przepiękna. Po krótkim marszu docieramy do schroniska Bacówka na Obidzy. Czas na obiad. Można tu zjeść pyszny obiad, odpocząć, a nawet przenocować. My idziemy dalej. Czas goni. Pociąg piwniczny nie będzie na nas czekał. Zmierzamy w kierunku Małego i Wielkiego Rogacza. Nazwy ich pochodzą od tego, że przypominają rogi. Między wierzchołkami Rogacza przygotowano dla turystów ławeczki. Idealne miejsce na podziwianie przyrody i przekąskę.
Panorama z przełęczy Obidza.
Naszym punktem docelowym jest Wielki Rogacz. Podejście jest tu łatwe, szczyt to tysiąc sto siedemdziesiąt osiem metrów nad poziomem morza. Wielki Rogacz ma w zasadzie dwa wierzchołki, wyższy zachodni i niższy wschodni. Cały grzbiet biegnie przez Wielkiego, a potem Małego Rogacza, aby opaść do przełęczy Obidza. Na stokach Wielkiego Rogacza ma źródła kilka potoków: Czarna Woda, Mała Roztoka i Czercz. Wierzchołek Wielkiego Rogacza jest doskonałym punktem widokowym, a to w wyniku silnych wiatrów oraz wiatrołomów drzewostan jest tam rzadki.
Przede mną kapliczka, a zobaczcie, co jest pod kapliczką. Mnóstwo worków ze śmieci, ze śmieciami. Ławeczki i taki widoczek. Tu zrobię zbliżenie.
Pozdrawiam moje współtowarzyszki górskich wypraw, Renatę i Martę. Jeśli spodobał Ci się nasz filmik, będzie nam miło, jeśli zostawisz kciuk w górę lub suba. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Oby gość.